Dobra, teraz już mamy drugi odcinek. <laughs> Tak od razu na szybko, ponieważ nie chcę robić tego w taki sposób, że będę po, przez kilka dni nad jednym etapem. O, i już macie tutaj <laughs> pierwszy przykład y, y, mojego faila <laughs> em, na let's playu. Dobra. I ciekawostka. Motyw z Bridge Zone później posłużył jako motyw Tailsa w Sonicu Adventure i Sonicu Adventure dwa. I Gotta Fly Higher, z tego co wiem, Believe in Myself to potem zostało przemianowane, ten motyw muzyczny na właśnie Believe in Myself w Sonicu Adventure jeden i Sonicu Adventure dwa. I właśnie z tego poziomu się wywodzi ta melodia. Taka ciekawostka. I kolejny właśnie dość znaczący szczegół pomiędzy właśnie tą wersją to jest właśnie to, że checkpointy nie są w postaci tych flagpoles, tylko są właśnie w postaci czy lamppostów, czy flagpoles, yy, są właśnie w postaci monitorów, które zbieramy sobie, tak jak normalne power-upy czy pierścienie. Yy, to jest też dość wa-, ważna różnica. A oczywiście, jak widać, drugi poziom to nie jest Marble Zone, tylko Bridge Zone, co jest dość kolejną różnicą. I właśnie w tym poziomie będzie się znajdować pier-, drugi szmaragd, bo pierwszy już był w Green Hill. Yy, I zdobędziemy nasz drugi szmaragd, yy, to akurat będzie wiadomo. A i problemem tej wersji może być dla niektórych tak zwany screen crunching, czyli yy, część ekranu, która się nie doczytała, może doprowadzić do tego, że będziemy mieli zgona, ponieważ scrolling się nie udał i postać się nie zescrollowała na, do, na odpowiedni ekran. No i mamy nasz drugi szmaragd w Sonicu jedynce na Master Systema. No. I po Bridge Zone myślę, że będziemy kończyć na dzisiaj z Soniciem jedynką. No. To tak. Już mamy dwa szmaragdy. Yy, jeśli chodzi o... Dlaczego ja staram się wchodzić do, te, do tych special stage'y. Prosta sprawa, ponieważ może bossowie są łatwi, tylko ostatni poziom w Sonicu jedynce, o ile w Sonicu jedynce na Mega Drive był bardzo trudny i dało się go zrobić, to w tej części, zwłaszcza jak chce się zrobić na wszystkie szmaragdy, to ten poziom będzie naprawdę masakryczny. Naprawdę, nie będzie się dało go normalnie przejść i muszę mieć po prostu dużo żyć nazbieranych, żebym mógł w ogóle podejść bez problemu do tego poziomu. Do tego ostatniego.
Najlepiej, żeby miał po prostu jak najwięcej tych żyć w, właśnie w tym Sonicu. No i też kontynuacji, żeby miał bardzo dużo. Oj, mamy autoscroller, coś co jest zaprzeczeniem samego Sonika. Kolejna różnica yy, odróżniająca tą wersję od Mega Drive'owej. No. Yy, same badniki zresztą są bardzo różne względem yy, wersji na Mega Drive'a, ponieważ jak widać yy, badniki, które pojawiłyby się dopiero w chyba yy, Spring Yard, z tego co wiem, pojawiają się również na drugim poziomie, pojaw- i zresztą się pojawiają, są też palette swap badniki w tej części. Okej. No, akurat to tak mniej więcej wygląda. No i tutaj oczywiście, jak to w Sonicu jedynce, nie mamy Spin Dasha. <laughs> Tak, to jest y, typowe dla Sonika jedynki, dla pierwszej części, że niezależnie, teraz podobieństwa będę mówił, ym, niezależnie od tego, czy mamy ośmiobitową czy szesnastobitową, w żadnej wersji Sonika dwa poza tą na Androida i iOS-a nie mamy Spin Dasha, co jest dość znaczącą yy, różnicą, ponieważ yy, większość osób, jeśli chodzi o klasycznego Sonika, woli jednak mieć Spin Dash albo Peel Out, a tutaj nie mamy ani Peel Outa, ani Spin, ani Spin Dasha, ani z tego Peel Outa ze Sonika C D czy z Sonika Manii. No, to, to akurat też jest dla niektórych może być dość <laughs> nieciekawe. Aczkolwiek gra jest zbudowana na takiej zasadzie, że nie potrzebujemy mieć tego Spin Dasha. Bo akurat ośmiobitowy Sonic jest powiedzmy wolniejszy niż szesnastobitowy. Zresztą widać dość bardzo. No. No i sobie przejdziemy właśnie ten y, Bridge Zone na razie i skończymy jak na razie L P na ten moment, bo jest, no jest dość krótkie powiedzmy. Bo sama gra nie trwa dłużej niż kilka godzin dosłownie. Zło-, nawet jak się przychodzi na wszystkie szmaragdy, to nie trzeba um, też jakoś zbyt długo y, robić tej gry na szmaragdy, bo jest dość krótka i dość szybka, co jest bardzo, co mi się podoba. A, i teraz będzie boss, który będzie troszeczkę trudniejszy. Trzeba będzie uważać na te. Tu nie ma też pierścieni żadnych. No, kolejny fail.
Mój drugi fail. Będziemy... Mam nadzieję, że będzie tych faili jak tylko mało. <laughs> Mam nadzieję, bo z takich prostych rzeczy robić faila to to jest dość, powiedzmy... <laughs> No, widać. Widać, co tutaj podczas let's playa się zawsze dzieje. Zawsze dzie- się dzieją te nieciekawe sytuacje z, z kurcze, z przegrywaniem w najprostszych momentach. To jest chyba standard. <laughs> Tak, się teraz będzie cieszył. Ciekawe, czy na długo. Dobra. Ja tutaj się zamykam, bo się muszę skupić na walce. A! <laughs> Dobra. Nie będzie Rage Quita, akurat nie będzie tutaj. Powiem tak. Nie zrobimy tego Rage Quita i będzie dobrze. <laughs> Jak widać, yy, let's playowanie idzie jak powinno, czyli prosta rzecz, którą się robi, jak się nie nagrywa, wychodzi beznadziejnie, jak się nie nagrywa, wychodzi zajebiście. Typowy, typowy problem każdego let's playa, że coś, co jest proste i łatwo to zrobić, to naprawdę wychodzi, <laughs> jak wiadomo. To jest typowa rzecz do takiego let's playowania. Co do tego, czy będę, kurczę... No i tak kontynuację sobie uzbieram. No. No. <laughs> Jak zwykle let's playowanie wypada jak zwykle w taki sposób, że coś, co jest tak proste i coś, co powinienem zrobić za pierwszym razem, to dopiero za kilkoma podejściami mi się udaje. A to chyba standard w let's playach. No. To tutaj był Szaman i witam yy, i właściwie już żegnam was. Yy, do zobaczenia w kolejnym odcinku Let's Playa Sonica The Hedgehog jedynki na, na, na Master Systema. To na razie.